Komendant nie był zadowolony. Przeszukanie rzeczy dziewczyny się nie powiodło. Marianna niczego przy niej nie znalazła. Co prawda opowiadała bardzo podekscytowana o dziwnym przedmiocie, ale nie miał on nic wspólnego z poszukiwanym artefaktem. Nie było jednak pewności, czy nie znajdzie się czegoś przy chłopaku. Może to on miał zagubiony klucz. Ale nie mógł powierzyć tej misji swojej córce. Musiał to zrobić ktoś inny. Przez całe swoje życie komendant był uśpionym strażnikiem. Czekał cierpliwie na znak. Jego poprzednicy zupełnie spokojnie dożywali zwolnienia ze służby, choć tym zwolnieniem była po prostu śmierć. On jednak otrzymał wezwanie. Ktoś śmiał naruszyć ustalony porządek czasów i zabrał klucz. Musiał wkroczyć. Musiał odnaleźć skradziony klucz czasu, by zamknąć przejście. Co to za zadyma? Julia szła po schodach trochę zła. Zobaczywszy suto nakryty stół, myślała, że naje się dosyta. A tu sznurówka tak ją uciskała, że ledwie mogła wysiedzieć przy posiłku. O jedzeniu nie było mowy. Wszyscy gdzieś uciekają. Nie mam pojęcia. Oli ziewnął, nie ukrywając zmęczenia. Dzień był bardzo intensywny, więc nie dziwił się, że ledwie stał o własnych siłach. O mały włos nie usnął przy stole, choć miał okazję podziwiać piękne nakrycia i uczestniczyć w prawdziwej uczcie. Nawet przyjęcia imieninowe cioci Grażynki, choć stoły się na nich uginają, nie mogły się równać tej uczcie. Ciocia wprawdzie potrafiła zadziwić niejednego gościa, ale temu wyzwaniu by nie sprostała. Taka gratka może się już więcej nie powtórzyć. No i nie był niewolnikiem żadnej diety, o co podejrzewał Julkę. Julio! Usłyszeli za sobą głos Marianny Zofii. Zaczekaj na mnie! Julka spojrzała na dziewczynę w pudrowanej peruce. Żal się jej zrobiło, gdy zobaczyła, jak Marianna zazdrośnie zerka na jej włosy. Chyba jej strącę ten pudrowany czerep, pomyślała. Po jakiego czorta nosi te ptasie gniazdo? Mało tu drzew na domki dla ptaków? Przecież nie musi nosić któregoś z nich na głowie. Zamiast jednak wygłosić swe myśli, uśmiechnęła się do dziewczyny. Obserwowała ją przy stole. Marianna też prawie nie jadła. Może też jest głodna. Odpuściła więc sobie złośliwości. Co tam? Proszę, Marianna podała jej paczuszkę. Na pewno ci się przyda.
Julia wzięła z jej rąk zawiniątko. Nie wiedziała, co w nim jest. Marzyła po cichu, żeby w haftowanej serwecie nie znaleźć przyborów do szycia, których noszenie przy sobie sugerowała Marianna, tylko kawałek pizzy albo cokolwiek do jedzenia. Zjadłaby diabła z kopytami i z sierścią, albo cokolwiek innego. Może nawet te przybory do szycia. Pewności nie miała. Co to? Weź. I nie wychodź dziś ze swojej komnaty. Dlaczego? Julka trochę się wkurzyła. Miała ochotę wstąpić po Oliego i powędrować do zamkowej kuchni. Drogę już poznała. Ktoś mi zabroni? Nikt ci niczego nie zabroni. Jesteście tu gośćmi. Ale dobrze ci radzę, nie dzisiejszej nocy. Zawrzyj komnatę i nie wychodź pod żadnym pozorem. Dziś jest ta noc. Jaka noc? Nie wychodź, Julio. Marianna miała bardzo poważną minę. Ona nie żartuje, pomyślała Julia. Ale co mi tam? I tak jestem zmęczona. Widziała, że dziewczyna jest czymś bardzo zaaferowana i nie próbuje jej zastraszać. Już wybaczyła jej szperanie po kieszeniach. Z zachowania Marianny wywnioskowała, że telefon nieźle ją wystraszył. Więc już się jej dostało. No dobra, wzruszyła w odpowiedzi ramionami. Zaraz za drzwiami swojej komnaty rozwiązała serwetę. Oczy zaświeciły jej jak gwiazdy. O w mordę, Mania! Jesteś cudowna! Zawołała na widok kawałka pieczeni i sporej kromki pachnącego chleba. Skąd ona wiedziała? Nie próbowała nawet zastanawiać się nad odpowiedzią, tylko wpiła zęby w apetycznie wyglądającą pieczeń. Nic nie mogło jej tak ucieszyć, jak lniane zawiniątko z pachnącą zawartością. Zębami wbitymi w spory kawał mięcha zgrabnie zrzucała sukienkę i luzowała sznurówkę. Ot, co robi głód! W mig pojęła zawiłości tasiemek i małych guziczków. Nagle doznała uczucia, że życie jej wróciło, a krew w żyłach zaczęła normalnie krążyć. Postanowiła, że jutro nikt jej w to narzędzie tortur nie wbije. Choćby nawet musiała wkładać sukienkę o trzy rozmiary za dużą. Albo straszyć wszystkich czarną koszulką ze szczerzącymi zębiska czaszkami. Teraz z lubością znów wciągnęła ją na siebie. Poczuła, jakby wróciła do swojego świata. Nareszcie!
Oliwier nie miał takich problemów. Co prawda obcisłe spodnie wpijały mu się tu i ówdzie, ale nie były to takie katusze, jakie odbijały się na umęczonej twarzy koleżanki. Przez całą kolację nic nie zjadła. Czy to jakaś głupia dieta? A może nie była głodna? Może coś jej dolegało? Postanowił, że sprawdzi to później. W końcu nikt nie będzie się dziwił, że odwiedza swoją małą siostrzyczkę. Rozglądał się po swojej komnacie. Widział lokum Julki, ale jego nie było w niczym gorsze. Wprawdzie bogate zdobienia nie bardzo pasowały do jego prostych upodobań, lecz zachwycał go sam fakt, że może własnymi rękami dotknąć historii, wciągnąć w płuca jej zapach, poczuć prawdziwą atmosferę zamku. Nie znał go takim. Kiedy oglądał zamek ze szkolną wycieczką, był w nim hotel i restauracja. Oglądali gołe sale i ubogie korytarze. Wszystko było skromniejsze i jakieś nieprawdziwe. Pomimo starań osób zarządzających współcześnie rydzyńskim zamkiem, jego klimat w niczym nie przypominał tego, w którego murach się znalazł. Stanął przed lustrem w ozdobnej złotej ramce i spojrzał na swoje odbicie. Nie do końca spodobał mu się gość po drugiej stronie. Obojętnie jak się ustawiał, wciąż wyglądał zabawnie. Próbował poprawić wrzynające się o piętę spodnie, ale nie odczuł żadnej ulgi. Wiele razy spoglądał wcześniej na płótna malowane pędzlem jakiegoś zacnego mistrza i zastanawiał się, kim jest cudacznie odziany model. Zastanawiał się, kim jest, ale nigdy co czuje. Jednak jeszcze wtedy nie wiedział, z jakimi niedogodnościami wiąże się taki wygląd. Mało, że wyglądał jak własny praprzodek, to czuł się jak ułożony na madejowym łożu. Trudno, westchnął. Kiedy wlazłem między wrony, muszę krakać jak i one. Wyglądasz raczej jak papuga albo paw. Jula, obrócił się do źródła głosu. Dawno tu jesteś? Od pewnego czasu. Patrzę, jak się nadymasz przed lustrem i poprawiasz ciasne gatki. Zaśmiała się. Nie zawarłeś wrót, mój panie. Skłoniła się w zamaszystym ukłonie. Bardzo śmieszne. Prychnął nieco zniesmaczony. Też tak myślę, zgodziła się. Tylko nie wiem, czy ty, czy to cudaczne wyrażenie zawrzyj drzwi. Po tych słowach weszła do środka i zamknęła za sobą ciężkie, rzeźbione drzwi. Przez chwilę ciekawie rozglądała się po wnętrzu. Jej komnata nie różniła się zbyt wiele, tylko że była w zupełnie innym kolorze. Jak długo tu jesteśmy, Jula? Pewnie już nas szukają.
I to cię martwi? Zdziwiła się. Najwyżej dostaniemy szlaban. Lepiej pokombinuj, jak się stąd wydostać, bo za chwilę będziemy marzyć o szlabanie. Masz jakiś pomysł? Nie bardzo, chłopak wzruszył ramionami. Chyba tą samą drogą. Przez tunel? No. Z pająkiem? Julka lekko pobladła. Zapomnij! Myślę, że to jedyna droga. Oli spojrzał na bladą twarz dziewczyny. Julka, pewnie go już tam nie ma. Założę się, że on wystraszył się bardziej niż ty. Tak, akurat, prychnęła. Widziałam, jak na mnie patrzył. Dziewczyno, spytam tymi samymi słowami. I to cię martwi? Przecież zniknęliśmy z naszego świata i sami nie wiemy, gdzie nas rzuciło. Jak to nie wiemy? Mówiłeś, że to rok tysiąc siedemset osiemdziesiąty piąty, czy jakoś tak. A jesteśmy w Rydzynie, to niedaleko od Leszna. Jakby się uprzeć, to przebiegniemy tę drogę. Łatwo ci mówić, ściszył głos. Ty biegasz regularnie. Oli, przecież ja nie mówię poważnie. Kto nas zmusi do biegania? Żadne z nich nie miało pojęcia, co dalej począć. I nie wiadomo, które z nich bardziej się martwiło. Oliwier, bo za zniknięcie bez zameldowania oberwie mu się w domu, czy Julia, bo będzie musiała znów spojrzeć w oczy tłustemu potworowi.
Idę spać.
Julka ruszyła do drzwi. Wrąbałam całą wałówkę od Marianny i teraz poczułam się senna. Dlaczego nie jadłaś podczas kolacji? Były takie pyszności. Dlaczego? Spróbuj obandażować się tak, że flaki wychodzą ci gardłem, siądź do zastawionego stołu i biesiaduj. Smacznego! Warknęła. Sorry, nie wiedziałem. Nie wiedziałem, przedrzeźniała go. Faceci, co wy wiecie o kobietach i naszym ciężkim życiu? Westchnęła całkiem poważnie. Tak poważnie, że niemal sama w to uwierzyła. I zdejmij to wdzianko, obrzuciła Oliwiera krytycznym wejrzeniem od głowy po czarne trzewiki z wielkimi, błyszczącymi klamrami. Wyglądasz jak pajac. Kiedy Oli już został sam, z wielką ulgą zaczął zdejmować stanowczo za bardzo dopasowane ubranie. Może i było uszyte z zacnych materiałów, ale zdecydowanie bardziej wolał swoje dżinsy, trampki i koszulkę. Nagle do jego uszu doszedł nieznany wcześniej łomot. Mógłby pomyśleć, że to Julia przemeblowuje swoją komnatę, ale odgłosy dobiegały skąd inąd.
Może z zewnątrz? Próbując zlokalizować źródło hałasu, Oliwier podszedł do okna. Odnalazł klamkę i z niemałym wysiłkiem je otworzył. Zapachniało ogrodem i ciepłą nocą. Uspokojony, uśmiechnął się do swoich myśli. Przypomniały mu się kroniki, w których czytał o straszącej w zamku damie. Nie przejmował się, bo wiedział, że każdy szanujący się zamek musiał mieć w swojej historii ducha, a im straszniejszy, tym lepszy. Uśmiechał się, myśląc o tym jak o atrakcji dla zwiedzających. Zastanawiała go jednak panująca wokół cisza. Nie drgnął ani listek w zamkowym ogrodzie i zdawało się, że czas stanął w miejscu, że życie na chwilę zamarło. Mimo wszystko coś go niepokoiło. A jeśli znów się myli? Przecież tak samo pomyśleli, kiedy znaleźli się w towarzystwie trzech szkieletów. Też sądzili, że to biblioteczny wkręt, wabik na czytelników. Znów coś załomotało. Szybko zamknął okno. Przerażało go to, co się działo za oknem, a raczej to, że nic się nie działo. Julka! A jeśli się boi? Dopadł drzwi i już po chwili pukał do komnaty przyjaciółki. Julka! Co tam? Spojrzała na niego zdziwiona. Siedziała po turecku na pięknym łożu i z lubością rozglądała się dookoła. Płomienie świec rzucały cienie na ściany i świat wyglądał zupełnie inaczej. Otoczenie stawało się obce, ale i bardziej tajemnicze, magiczne. Stało się coś? Słyszałaś? Co? Ten łomot, powiedział już nieco ciszej. Zdziwił się, że dziewczyna o niczym nie wie. Przecież to nie mogły być tylko omamy. Chyba z korytarza. Nic nie słyszałam, Julka rozłożyła ręce. Ale jak się boisz, to zostań ze mną. Nie boję się, obruszył się Oliwier. Myślałem, że ty się boisz. Niech ci będzie, zgodziła się łaskawie. Nie chciała, żeby jego męska duma doznała jakiegokolwiek uszczerbku. W końcu jestem twoją młodszą siostrą i musisz się mną opiekować. I chyba nikt nie będzie sprawdzał listy obecności. Chyba nie. Natychmiast spodobał mu się ten pomysł. Nie jesteśmy na obozie. No właśnie, Oli, gdzie my jesteśmy? To wszystko wydaje mi się jakimś snem. Przecież to nie może być prawda. Już się nawet szczypałam, tylko nic to nie dało. Może to nam się tylko śni.
I obojgu to samo? Fakt, to trochę dziwne. Dziewczyna pokiwała głową, kiedy za oknem zaczęło robić się ciemno. Zatęskniła za domem. Nie miałaby nic przeciwko temu, żeby ta przygoda okazała się snem. Ale może jutro obudzimy się w domu? Może, westchnął Oliwier. Tylko nie wkładaj tej sukienki, bo mama cię nie rozpozna. Zaśmiał się. Chciałby przestać się martwić, ale jakoś mu to nie wychodziło. Żarty też nie pomagały. Julka spojrzała na niego. Żartuje, więc jak nic boi się. Co go tak zaniepokoiło? Nagle przypomniała sobie przestrogę Marianny Zofii. Zawrzyj drzwi. Słuchaj, Oli, spytała niepewnie, nie chciała go wystraszyć jeszcze bardziej. Co wiesz o tym zamku? Cóż, zbudowano go dla... Zaczął rozochocony jej pytaniem. Tylko proszę nie zaczynaj od początku. Pamiętam, co mówiłeś. Przerwała mu pospiesznie. Chodzi mi o jakieś, no wiesz, tajemnice. Bo Marianna radziła mi nie wychodzić z pokoju i kazała zamknąć drzwi. Wiesz coś o tym? Julka, jęknął. Pytasz o białą damę? Pytam? Nie słyszałaś tej legendy? Oj, Oli, nie wkurzaj mnie! Julka powierciła się zniecierpliwiona na swoim królewskim łożu. Gdybym o niej słyszała, to pewnie nie zawracałabym ci teraz głowy. Gadaj co wiesz, bo może chodzi właśnie o to. Jednak Oliwier nawet nie zdążył zacząć swojej opowieści, kiedy nad ich głowami rozległ się hałas przesuwanych mebli. Chłopak zbladł. Julia aż podskoczyła na łóżku, jednak nie ze strachu, tylko po to, żeby się odbić od materaca i wylądować na podłodze. Chodź, Oli, sprawdzimy. Złapała go za koszulkę i pociągnęła w stronę drzwi. Mieliśmy nie wychodzić. Żartujesz? W życiu tego nie przepuszczę. Porwała kandelabr z pięcioma świecami i już chwytała za klamkę. Julka, może jednak nie. Co ty, boisz się? To zostań. Ja idę. Oliwier nie miał zamiaru iść, ale wyjść na tchórza też nie chciał. Próbował odwieść dziewczynę od tego pomysłu, nie wiedział jednak, jak to zrobić. Prędzej zawróciłby wodę kijem, niż powstrzymał szaloną koleżankę od realizacji swoich pomysłów. Znał legendę o Białej Damie i nie zamierzał konfrontować jej naocznie.
Kiedy jednak Julka stanęła przy drzwiach, a drgające płomienie zaczęły tańczyć na ścianie swój makabryczny pląs, podjął jedyną możliwą w tej chwili decyzję. Poczekaj, wziął do ręki drugi kandelabr. Idę z tobą. Marianna wtulała głowę w poduszkę. Nie chciała, by niepokojące dźwięki dochodziły do jej uszu, ale nie udało się ich uniknąć. Kiedy zmarła jej mama i ojciec poszedł na służbę do księcia Sułkowskiego, przez pewien czas próbował zajmować się córką. Ale samotny ojciec, żołnierz, nie poradził sobie. Wtedy zaproponowano mu umieszczenie córki na zamku. Dopóki nie wyjdzie za mąż, miała być pod opieką księżnej. Mała dziewczynka, a później młoda dama, nie mogła przebywać w domu sama, gdy jej ojciec był na służbie, a zdarzało się, że nie było go w domu całymi tygodniami. I tak Marianna znalazła się pod opiekuńczymi skrzydłami księżnej Ludwiki Sułkowskiej. Odkąd mieszkała w Rydzynie, udawało jej się nie wchodzić w paradę białej damie i nie zamierzała zmieniać swoich zwyczajów. Uświadomiona przez służbę, zaszywała się w swojej komnacie i nie wyściubiała z niej nosa. To samo poradziła Julii. Teraz jednak martwiła się o niesforną dziewczynę. A jeśli nie posłuchała? A jeśli spotka ją coś złego? Trudno, powiedziała na głos, by zagłuszyć myśli. Musi sobie sama poradzić.